Nieprawdę, proszę mnie pozwać, sąd rejonowy w Rybniku, spotkamy się w sądzie z kamerą, świadków powołam, dowody, spoko.
I tyle mam do powiedzenia w tej kwestii. Nie będę, nie będę na pewno się rozliczać e, ze swojego życia e, w internecie.
Ty nie masz się rozliczać ze swojego życia, patałachu, ty masz się rozliczyć z trzech lat pobierania pieniędzy na lewo. Czemu manipulujesz tymi kobietami? Nas nie interesuje twoje życie prywatne. Nas nie interesuje to, kogo ty pukasz, z kim ty śpisz, kogo ty nagrywasz, jak często robisz sobie dobrze, nas nie interesuje. Nas, lud, interesuje, ile obróciłeś siana przez ostatnie trzy lata. I masz dwie opcje generalnie. Ja widzę na dzień dzisiejszy, po tym jak ludzie działają. I mówię ci uczciwie, po to tylko, żeby, żeby, żeby ci było lepiej, żeby nie narażać tych zwierząt. Albo się legalizujesz i rozliczasz dzisiaj sam, zakładasz fundację, stowarzyszenie. I jako tako, moim zdaniem, masz jeszcze szansę funkcjonować, chociaż i tak są już postępowania w twojej sprawie uruchomione, dużo, bo widziałem te, widziałem te różne informacje na ten temat, sprawy się toczą. Jeżeli tego nie zrobisz, to my i tak wyjmiemy to rozliczenie od ciebie, wyjmiemy je za pomocą urzędów. I tyle. Więc jakby prosimy o zlustrowanie, podsumowanie trzech lat. I tak jak pani Endorfina ma pokazać papiery, dokumenty, tak Gerard krótko i na temat, nie? Bo to są, to są te same artykuły, dokładnie, tu Przemek dobrze pisze, to jest dwa osiem sześć. Więc jakby ja apeluję o rozliczenie, im szybciej, tym lepiej dla ciebie, bo ludzie są kumaci i ty robisz krzywdę tym zwierzętom, nie rozliczając się, nie? Tak uważam i zdania nie zmienię. Ja wspieram miasto kotów kropka p l, legalny dom tymczasowy dla kotów, jestem z tego dumny i mam nadzieję, że moi widzowie też będziecie wspierać legalne domy tymczasowe dla kotów, bo dziewięćdziesiąt procent z nich jest legalna. Jest tylko jeden taki, jedna taka czarna owca, nazywa się Gerard Wolski, która robi to inaczej. Reszta jakby branży, towarzystwa robi to legalnie, więc tyle. I te szantaże emocjonalne, te, te obrzydliwości, te manipulacje, to jest mega słabe, nie? To jest mega słabe, stary. Także mega słabe to jest i chyba nie sądzisz, nie sądzisz, że ja ci odpuszczę, stary, po tym jak ty bardziej w to brniesz. dziesięć minut, dziesięć minut trwałoby zrobienie live'a i rozliczenie się, ile pieniędzy, ile pieniędzy obróciłeś. Ja cię obliczam na milion do dwóch milionów złotych przez ostatnie dwa trzy lata.
Nie licząc tych zbiórek. Milion, około miliona. Z miliona jak cię opodatkują, będziesz miał czterysta koła do zapłacenia, nie? No bo wiemy obaj, ja wiem i ty wiesz, że tego nie opodatkowałeś, nie? Także ja wiem, ty wiesz i teraz wiesz, możesz kłamać tym babom, możesz kłamać mnie, ale nie, ok- nie okłamiesz yy, służb. Ty jesteś ze służb i ty służb nie okłamiesz, a do ciebie nie przyjdą twoi koledzy z komisariatu w Zakopcu, stary, bo to też tak nie będzie. No. Nie, to nie twoi koledzy cię będą rozliczać. E, darowizny nie są opodatkowane, tak? Tak, proszę pani, tylko dziewięćdziesiąt procent wpłat u pana Gerarda nie miało tytułu darowizny. Były to przychody i dochody z działalności influencerskiej. No.